Rozpoznajecie tę scenę i zadajecie sobie pytanie, co z nią jest nie tak? Oznacza to, że potrzebujecie naszej pomocy. A tak się składa, że ja jestem Beata, a to jest Piguła, w której wyjaśnimy, czym są LEGO Marvel Avengers. Jeśli uważacie, że klocki LEGO najlepiej sprawdzają się tylko w swojej fizycznej postaci, być może macie rację. Jednak istniejący już ponad dziesięć lat cykl gier udowadnia, że klockom nie są straszne żadne wirtualne światy. Gry w tej konwencji podążają za doskonałym przepisem na sukces, który sprawdził się już od pierwszej części poświęconej Gwiezdnym Wojnom. Tym razem autorzy biorą na tapetę marvelowskie filmy z Avengersami. To znaczy biorą je i przedstawiają w krzywym zwierciadle. W krzywym, bo...
I am mighty.
Znane sceny odgrywane są przez pocieszne ludziki Lego i znajdziemy tam ogromną dozę humoru. Technicznie LEGO Marvel Avengers to rozległa platformówka z wieloma otwartymi lokacjami. Rozwiązujemy w nich różniste łamigłówki, bazujące na specyfice światów z klocków i cechach bohaterów. A jeśli mowa o bohaterach, w grze odblokujemy przeszło dwieście grywalnych, unikalnych postaci, w tym niektóre znane tylko z komiksów. Nowi Avengersi to jednak nade wszystko olbrzymia ilość świetnej rozrywki dla graczy w każdym wieku lubiących ze sobą współpracować. Obowiązkowa pozycja dla fanów. Miłej zabawy!